Oddaj mi to moje łowy. A z ciebie już żegnam. Moja matka się przyczepi. Oddaj mi to 8 zł.
Jakie 8 złotych?
Ja ci dam na kebaba. Ja nie chcę z tobą żyć. Ja dzwonię.
Ja ci oddałem pieniądze, odwal się, człowieku, ode mnie.
Nie, ty mi nie oddałaś ani grosza.
Ty jesteś chory, idź stąd.
Nie oddałaś mi ani grosza.
Nie! Masz, nie! Masz 50 złotych, jest!
Ale dałem ci 8 zł.
Zachaj się na stary.
Mogę? Bucha?
Jasne, bierz. Basen zrobiłem na chuj.
Nie, ty mnie oszukasz?
8 zł. I ja znajdę moje pieniądze. Ja już z tobą nie chcę żyć.
Ej, mogę ci pomóc?
No oddaj, oddaj mi te pieniądze, co ci dałem na kebaba.
Po co? Nie, nie trzeba.
Odejdź, odejdź, odejdź.
Oddaj, kurwa, złodziejko. Oddaj te pieniądze.
Złodziejko?
Oddaj.
Złodziejko? Ty cwelu!
Już nie chcę z tobą być.
To dobra, to teraz ty sprawa się rypnie.
Skończę bardzo wyjechałem.
Pójdę na odróbki i powiem wyraźnie.
Dobra, odejdź.
Że tylko zmusiłeś mnie do tego.
Dobra, ale ty się siedzi.
Ja nie mam żadnych 8 złotych twoich.
Idę, ja
Nie ma. Bo kupowałam ci to 5 minut z karty.
ale nie teraz ci dałem na kebaba.
Nie, tu nic mi nie dawałeś.
Oddaj je.
Odejdź ode mnie, bo nic nie mam.
Oddaj mi je!
Dzwoń se gdzie chcesz.
Dobra, dzwonię, ja mam radę.
Ja. No dzwoń se do stacji, ja nie mam. Masz, o. Proszę bardzo. Masz, masz.
Tak,
Masz, masz.
albo dzwonię
Kurwo jebana. 400, które ci wysłałam z więzienia, masz mi oddać. To masz mi oddać. I wypierdalaj stąd. Wypierdalaj stąd. Wypierdalaj, no to
ja
No to jak musisz, to musisz.
Nie włącz.
No pewnie, że nie. A ja z tobą też. No i pewnie. Skończyło się. Nie. Nie mam 8. Nie. Odejdź. Odejdź ode mnie.
oddaj moje pieniądze.
Nie mam żadnych 8 złotych.
Twojej mamie do matki dzwonię.
No dzwoń sobie do matki.
No i zaraz ci przyjdzie odsłuchać. Dobra, nie.
No to pewnie. A nie piraci. Ja mam 8 złotych.
Patrzymy tutaj. Fajny kurwa kabaret.
Co 5 minut z karty kupowałam.
Nie, dobra.
Idź, kurwa, pajacu. Idź, bo wiesz co? Normalnie, wiesz co? Wiesz co? Ty za 8 złotych, cwelu? Tam 200,
No to
Oni kurwa dochodzą, że szok.
600 złotych wysyłałam ci do więzienia. A ty za 8, nie? Nie? Wypierdalaj, wiesz, tfu, żebyś kurwa rana nie dożył. Nie, wiesz co?
ma dobra mnie, bo dzwoni do matki. Bo to nie to policja pojechali.
Fuck up, dzwoni do matki.
Ale odejdź ode mnie!
Idziemy za nimi?
Czego ty się nie
Nie.
Czemu?
uczepiłeś?
Nie, nie.
Do stacji chcesz dzwonić wszędzie!
Ej, dzwonimy na policję?
No.
No to weź zadzwoń swojego.
Że co? Robią wiochę na PKS-ie?
Nie, czekaj, jeszcze nie, bo oni uciekają. Nie, nie dzwoń. Uciekają. Nie dzwoń, nie dzwoń.
Ale ja za niebo będę chodził.
Nie, nie dzwoń, Peter, nie! Nie dzwoń, nie dzwoń, nie dzwoń, zostaw.
Zostawiam wybierany numer.
Chuj, niech się pobiją, będzie zajeba. Ale jak się wtedy pobiją, czy sobie uderzą, to wtedy zadzwonię, dobra?
Ja to dzwonię.
No dobra, to wtedy zadzwoń, jak coś, dobra? Na razie nie ma po co.
Będzie na psy od razu. Jaka to jest ulica?
PKS, powiedz PKS, chuj.
A nie, tu była jakaś ulica, ale...
Nie, to jest PKS. PKS, tak.
Nie, tu była ulica.
To jest PKS.
Ulica o nazwie PKS, kurwa.
No to PKS, autobusy stoją, PKS.
Dobra, ale tu jest jedna ulica.
No to powiesz PKS, oni będą wiedzieli, gdzie jest PKS.
Z czego, dobra.
Tu jest kiosk ruchu, tu zawsze był PKS. Wpisz sobie na Google PKS i zobacz, gdzie ci wyskoczy. To nie jest ulica.
Ale będzie.
No nie będzie. To jest PKS.
PKS Kłodzko. I to jest ten. PKS Kłodzko.
No widzisz, PKS.
PKS Kłodzko.
To, Gale będzie gadała, że ty mądry, bucie będzie gadała, a ty nie mówisz, ja to, co mój żołądek nie wytrzyma. Ja nie chcę tego jeść, bo przysiągłem do niego.
To jest Plac Jedności 1.
Dobra, chuj.
To po chuja jadłem tyle jedzenia, nie ludzie swoich rąk. To było.
No. Nie bądź. Ci do siebie.
Znowu się nie zjedzie.
Idź, idź, koniu.
Nie będę się
Nie.
Co?
To przeknie. To mucha.
Moje.
Moje, twoje, nasze wspólne. Która jest godzina? To 30 do domu śmiasz?
No. A ty?
Ja pierdolę, ja mam dużo, dużo czasu, ja mam do 21.
Też zostałem 20 też. Dobra? Może być?
Pozwoli ci mama?
Ja nie muszę mieć, kurwa, pozwolenia.
Po cichu.
Pierdolę, kurwo jebana!
Be.
Nie, nie, nie!
Kopanko!
Ała, Jezus! Ała!
Jebiecie! Wol!
6 minut nagrania, ale będzie odcineczek.
Puszczalski. No, suka też nie lepsza.
Puszczalski! Nie, cicho, teraz nie wyzywaj, nie wyzywaj. Kto to jest?
Nie wiem, co to za Puszczalski. Nie, dzwonię, dzwonię.
Nie, nie dzwoń. Nie dzwoń. Zostaw, nie dzwoń, nie ma co.
Puszczalski! Kurwa, zatrzymał się przed chwilą.
Kto?
Nagrywaj go. Tam, tam, tam. Dawaj, dawaj.
Chodź, chodź, chodź.
No i walimy pana.
Trzy razy meldowanie i jedziemy trzy razy meldunek.